Pan z wąsem, który absurdalnie szybko jeździ po tym.
I mierzymy czas, jedziesz, jedziesz, jedziesz! Aj, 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 aj.
Nie, wypadł. Jo, śmiga Natalia, dobre. Aj, wypadła.
Pompuj, pompuj! A przygotuje się już Julian Stępień, Hubert Pieprzak, Ksawery Wilczyński.
Słuchajcie, pumptrack ten tutaj jest mega malutki, ciasny, wąski. Niektórzy, co jeżdżą, mówią, że jest mega niebezpieczny. Na zawodach jedziemy dwa kółeczka.
Lecisz, Hubert.
Koleżka leci na BMX-ie, dawaj, dawaj. Parę korb włożonych, rozgrzewka, rozbieg i teraz zaczyna się pomiar.
Zachęćcie Huberta brawami jakimiś, niech się tutaj coś się...
Tak, i lecimy dwa kółeczka szybkie. Pierwsze zaliczone. Bardzo ciasno, bardzo trudno, tu jeszcze trzeba być mega skupionym, ale siadło.
All these rocks on my wrist. Bring it back up, up, 'cause it's lit.
No, niestety wypadł z trasy.
Co się stało, Ksawery? Jedziemy jeszcze jednym. Lecisz! Dawaj, Maciek!
Jeszcze jedno kółeczko zostało koleżce, dawaj. Tam jak wysoko wjechał, no to było ryzykowne, ale siadło. 11,76.
Bring it back up, up, 'cause it's lit.
Dobra, zachęćcie Tomka jakimiś brawami.
Tak, koleżka poleciał na rowerze pana Podgórskiego.
Chłopak się już rozpędza na swoje dwa mierzone kółeczka.
Wymieniają się rowerami, może za duży albo co. Jedzie pani Sawicka, dawaj, dawaj.
I leci właśnie Helcia.
Pompujemy, tak, pompuj, dawaj, dawaj.
Zachęćcie ją brawami, ona sama w tej kategorii startuje.
Ja nie mogę bić brawa, bo trzymam tutaj sprzęt profesjonalny nagrywający. A to nie są lekkie rzeczy.
Bardzo ładnie, Helcia. Jedziesz, Natalia, wielkie brawa dla Natalii!
Leci Natalia, dawaj. Zobaczymy, jaki czas wykręci. Ładnie pompuje, tam gdzieś się koło trochę odkleiło, ale to nie szkodzi. Tor trudny, wąski, wymagający.
Dzięki, Natalia, wielkie.
Lecą juniorzy, kolega nabiera rozpęd i idziesz.
Okej, lecisz, Julek i teraz pełna pompa.
No, to przypompował. No, co się dzieje, bo trasa trudna, kochani, jest mega wąsko tutaj. Mega wąska, trzeba się wklejać w tą bandę, nie gubić prędkości, więc nie jest łatwo. Zobaczymy, ach.
Okej, to był Julek Stępień, nagrodźcie go brawami.
Czas jaki? Nie ma.
A następnie dalej mamy reprezentantów 20-calowych kół.
Tak, BMX-y ciągle żywe.
I leci Hubert, pompa!
Koleżka na BMX-ie bardzo ładnie. BMX taki podobny do Dawida Goćka. Czy to ta sama fura?
Pięknie leci chłopaczek tutaj, coś pięknego, bardzo ładnie poleciał.
Nie wiem. Ładnie.
I pompuj, pompuj, ile wlezie! Bardzo ładnie, jeszcze, jeszcze, jeszcze!
Słuchajcie, musiałem się troszkę odsunąć, bo tu jest tablica z wynikami. Ludzie chcą widzieć wyniki, a nie moje plecy, więc się odsunąłem metr.
Pięknie, niziutko się kładzie w bandzie.
I tutaj myślę, że też jest ujęcie dobre.
A wy zachęćcie Tomka brawami, to jest kategoria junior, przypominam.
Ale tutaj wieje. Słuchajcie, myślałem, że ja już pumptrack mam z głowy, ale nie, muszę jechać, bo było 5 w kategorii senior i oczywiście jestem piąty, więc jeszcze się tutaj chwilę pościgam.
Tymczasem Maciek Skarbek Malczewski. Jedziesz, pompuj, pompuj!
Senior.
Numer 7, tak? Możesz jechać.
Seba Podgórski leci teraz, tak.
Dobra, ale brawa dla Seby, Seba się już rozpędza.
Ósmy czas zrobił, dobrze, pompuje, rozpędza się, dawaj Seba, waleczny chłopak. Aj, lipa.
Dobra, jedziesz, jedziesz Seba, skróciłeś, ale jedziesz.
Mega wąski tor, więc łatwo z niego wypaść. Ale oczywiście na pumptracku jak jest mały błąd, to czas mamy od razu z czapy.
Dobra, ale zróbcie dla niego hałas, to jest Bartek Bednarczyk.
Tak, hałas, dawaj, idziesz, idziesz! Tak. Czysto, miękko, wkleja się dobrze. Czarne opony pod czarnym trzymają. No i finałowe okrążenie, to się wydaje wolno, ale uwierzcie mi, nie jest tak łatwo pojechać.
Dzięki, Bartek.
9 sekund, ja pewnie będę miał 12. A tutaj przed nami krakowski człowiek z Tripoli, Chrisu.
Dobra, dawaj Chrisu, lecisz, ciśniesz.
Dawaj, Chrisu śmiga pięknie na enduro, na pumptracka, skacze przez patyki.
Reprezentant Tripula, wielkie brawa dla niego.
Dobry, miękko.
Ale zachęćmy ich jakoś brawami, zróbcie dla nich hałas.
Dawaj, Chrisu, idziesz!
Tak jest, tak jest.
Tak, finiszujesz.
Dobrze, Chrisu. Hej, Piotrek Krajewski, leci Piotrek, a wy zróbcie dla niego hałas, jakieś brawa.
Teraz leci, tak. Dawaj, Peter, dawaj, Kraja! Chłopak, z tego co kojarzę, na co dzień siedzi w Warszawie, trenuje tam ludzi w jeżdżeniu na rowerach. Na Kazurce? Chyba tak, nigdy tam nie byłem.
Dobrze, Piotrek, bardzo dobrze. I teraz Mateusz Krab.
Dawaj, młody, lecisz! Koleżka na dartmurze włożył kilka kord, w dresiku, koszulka, t-shircik. To jest tak zwany lansik. Ledwo tutaj nadążam za nim z kamerą. Muzyka nam gra. Red Bull sponsoruje imprezkę 9,46, kapkę gorzej.
Okej, to był Mateusz. Bartek, jesteś gotowy? Dobra, lecisz, lecimy.
Bartek Giemza, tego pana pewnie znacie z mojego ostatniego materiału pumptrack, tak, Polanka Wielka, Bartek był trzeci miejsce, miał w prosach. Bardzo dobrze chłopak jeździ, teraz tutaj tak wieje, że mam wrażenie, że normalnie chcę go zwiać z tego toru. Ale na razie się utrzymuje, ciśnie, pompuje, czas 9,11, pięknie.
Pan Tyburski ma talent. W wielu miejscach jeździ na enduro i no ajaj, wypadło, tak, ale będzie miał drugą próbę, wypadł z trasy. A przed nami pan z wąsem, pan Artur był najszybszy na kwalifikacjach.
Okej, dawaj Artur, możesz cisnąć. I pompuj, pompuj, pompuj.
Najszybciej jechał, najlepszy czas zrobił i teraz zaczyna swoje okrążenie, idzie, jaki tu jest doping, tak.
Lecisz Artur!
Pierwsze miejsce, nie pierwsze miejsce, tylko pierwsze kółko zrobione przez Artura, może i miejsce, zobaczymy, bo widzicie, że idzie pięknie, 8,58 to jest sztos.
O! Okej, to była pierwsza tura. Poczekaj na zielone światło, możesz jechać.
Seba poszedł, tak, jego druga próba, bo jak wiecie, w pierwszej próbie wypadł, więc jak się skupi, jak ładnie pojedzie, chyba jest kapkę wolniej niż reszta chłopaków, ale widać, że się stara, jeszcze jedno kółko mu zostało, pompuje, ciśnie w tego pumptracka ile może, aż się prawie ten pumptrack przesuwa.
Dobra, ciśnij Seba i postaraj się tym razem. Dobrze środkiem. Seba lekko postresowany, ale ukończy przejazd.
9,88.
Dwa spinów na końcu, bardzo. A teraz Bartek Bednarczyk leci swój drugi finałowy przejazd.
Bartek Bednarczyk, zobaczymy jak tutaj mu pójdzie, tak, nic nie mówił, po cichutku sobie oddychał, stał w skupieniu i teraz odpalił petardę.
Pełne skupienie i pompa, pompa, pompa.
Zobaczymy, jaki będzie czas. 9,28.
Reprezentant Trifula leci.
Odpalił Chrisu. Tak, prawie przeciął fotokomórkę z tą kamerą, chłop tutaj, pan kamerzysta.
Dawaj Krzysiu. Teraz już pełna pompa. Jedziesz, jedziesz, jedziesz. Ogień, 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 ogień.
Dawaj! Chriso tam wysoko koło włożył, tutaj już troszkę niżej, tak jak trzeba.
Dawaj. Pięknie, Toruj, Krzysztof Mawczyk. Kraja Krajewski. Dobra, wielkie brawa dla Piotrka.
Dokładnie, tak, to jest ten człowiek, potwierdzam, leci.
Reprezentant Darfur Bike.
I rozpoczął swoje szybkie, pomiarowe okrążenie.
Lecisz Piotrek, pompa, pompa, ciśniesz!
Nie jest to łatwo, to tak jak mówię, wyglądają pumptracki bardzo łatwo.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze! I coś pięknego, Piotrek pada na pełnej bombie.
Dobry czas.
I lecisz! Mateusz Krawczyk.
Oj, zgubiłem go, przepraszam. O, były błędy, no i od razu czas jest gorszy.
Ajajaj, coś tu nie poszło. I zróbcie dla niego hałas i dla wszystkich zawodników. Jedziesz, Bartek!
Tego pana poznajecie, Bartek Giemza, drugi przejazd na czas, drugie okrążenie i teraz będzie fotokomórka przecinała jego czas. Piękny czas, jak zwykle.
Pięknie, Bartuś. I lecisz Paweł Tyburski.
No, Paweł Tyburski wypadł.
Ajajajajaj, coś tam nie poszło. No właśnie, nie zmieniaj przerzutek, chłopie.
Jak oni idą?
I jedziemy środkiem toru, dawaj, dawaj, Paweł.
Dawaj, dawaj, Artur, rozpędzaj się.
Słuchajcie, Artur Więcławek leci, pan z wąsem, który absurdalnie szybko jeździ po tym.
I mierzymy czas. Jedziesz, jedziesz, jedziesz! Aj, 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 aj.
Nie, wypadł.
Dobra, ale pierwszy Marcin Robotykę.
Piękny czas, 10.67, ja przed chwilą jechałem, chyba miałem 12, tak jak się spodziewałem, czyli oczywiście zajmuję ostatnie miejsce w kategorii Masters, ale ja się jeszcze nauczę. Tak, tutaj przemiły koleżka, pan Marcin Motyka, znajomy wam dobrze z moich materiałów, jeździ na co dzień głównie enduro.
I okej, lecisz, lecisz, lecisz.
No, tutaj w tych Mastersach trochę widać, że to tacy emeryci, ale ciśnie co może, tak.
Środek ładnie, pompuj, pompuj, pompuj. Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Jeszcze jedno kółko, Marcin, dawaj. 11.10. Kolejny przejazd. Poprzedni przejazd miał trochę lepszy.
Okej, w tym mamy ostatni przejazd w kategorii Masters i w finałach Shimano Pump Track Challenge.
Jak tam było, panie Marcinie? Ciężko. No i w mojej kategorii w Mastersach leci tutaj legenda, człowiek legenda Maciek Jotko, czyli gość, który na wszelakich dyscyplinach jeździł rowerowych, wszędzie gdzie nie pojedzie, to jeździ dobrze.
I dawaj, Maciek, lecisz! Ciśnij, ciśnij, jeszcze, jeszcze! Ciaśniutko na pump tracku, ale dawaj, dawaj!
No, muszę wam powiedzieć, że ci młodsi to tak bardziej miękko jeżdżą, bardziej miękko.
Okej, podziękujmy!
A nie, słuchajcie, zobaczcie tutaj, kochani, od razu wyniki na gorąco u pani w kategorii mężczyźni Masters.
Do jutra!
O, nie byłem ostatni, byłem czwarty, ale pierwszy był pan Jakub Durlik, drugi Maciek Jotko. A może pani pokazać inne kategorie? Czyli tak, Artur Więcławek oczywiście wygrał w mężczyznach, w kobietach jechała Natalia, jedna jedyna, a na samej górze mamy mężczyzn, juniorów, pan Stępień Julian wygrał i pani Sawicka Helena jako jedyna. Dziękujemy ślicznie i kończymy relację z Pumptracka. Pa. Stop, stop, stop. Jeszcze dwa słowa ze zwycięstwem. Jaki czas zrobiłeś? Pamiętasz w ogóle? O,
8, 8, 58.
dokładnie, coś koło tego. To był najlepszy czas zawodów. Jak ten pumptrack? Fajny czy nie fajny?
O, jak to pumptrack, jazda w kółko, nie?
Tak.
Ale <laughs> wałki są, bandy są,
Ale raczej taki ciasny chyba, nie?
ciasny, bardzo techniczny, bardzo taki, kurczę, no malutki błąd i od razu już
Ciasny. Seba Podgórski mówił, że samobójczy tutaj ten trochę tor taki.
No jest poniekąd dla takich, kurczę, bardzo odważnych ludzi, ale jak widać da się jakiś czas wygrać.
Spoko, także gratulacje, zwycięzca we wszystkich kategoriach najszybszy czas kolega zrobił. Jak się nazywasz jeszcze raz?
Więcławek Artur.
No właśnie, strzała.
Tutaj sponsorzy, proszę.
Nie, że mam partię na szkół, ale gratuluję.
O, dziękuję pięknie.
Tak, tak. Jest gość. A tutaj drugi gość, Bartek Giemza, tak?
<laughs> Bartosz Giemza, tak, razem się ścigamy, nie pompujesz pan.
Z tego co pamiętam, tak. Mistrz pumptracków, dokładnie. A jedziecie na kolejną eliminację, tak? Nie pompujesz, nie...
Oczywiście.
Ja do Żyrardowa nie jadę, a całą resztę jadę.
Ja do Żyrardowa jadę.
No i dobrze, ja Żyrardów też muszę odpuścić, a na kolejnych będę, także trzymajcie się chłopaki, strzała, hej, hej.
No to się zobaczymy. Dzięki, cześć.
Adrian Bukiewicz.
Yo.
I Seba Podgórski.